Hej, cześć, ja jestem Radek, a dziś porozmawiamy o rzeczach, które kompletnie nic Cię nie będą kosztowały, prawie, a poprawią Twój wygląd. Jest mały haczyk, dwie z tych dziesięciu rzeczy, o których powiemy, będą Cię jednak kosztowały, ale niewiele. Pierwsza rzecz może się wydawać trochę trudna i czasochłonna, ale jeżeli wprowadzisz to w życie, to będziesz mega zadowolony i zauważysz progres. Mowa o tym, abyś odnalazł swój styl. Znajdź ubrania, w których czujesz się pewnie i czujesz się komfortowo. I wiem, że to może brzmieć tak, jakbyś miał wydawać sporo hajsu na to, ale wręcz przeciwnie. To, co ja często polecam tutaj na kanale, to stary, wiesz, poprzymierzaj ubrania w przymierzalni i nie musisz ich kupować. Zamów sobie coś przykładowo na Zalando lub na jakiejś innej stronie z darmowym zwrotem, a później po prostu zwróć te produkty, przymierz, zrób sobie fotkę, jak wyglądasz, sprawdź siebie w ubraniach, w których na co dzień się nie widzisz, na co dzień ich nie ubierasz, następnie po prostu możesz zwrócić te produkty. Tylko stary, błagam cię, tutaj nie chodzi o to, żebyś chodził w tych ubraniach lub żebyś, nie wiem, pokazał się w nich gdzieś, że kupiłeś coś drogiego, a tak naprawdę tego nie kupiłeś, bo zaraz to zwracasz. Nie, nie, nie. Tutaj chodzi typowo o to, żebyś sprawdził, czy lubisz siebie w danym ubraniu, w którym na co dzień nie chodzisz. Robisz to w stu procentach dla siebie po to, aby sprawdzić się, jak wyglądasz w innych ubraniach. A w odnalezieniu stylu moim zdaniem największy protip jest taki, żebyś nie ograniczał się też zarazem do jednego stylu, przykładowo załóżmy do casualowego, tylko fajnie jest mieć czasem, wiesz, jakiś tam outfit casualowy, czasem streetwearowy i tak wymieniać co jakiś czas. Kupowanie ubrań, wiadomo, no to trochę hajsu trzeba na to wydać, ale już na odnalezienie stylu, czyli przymierzanie rzeczy, kupowanie i ewentualnie zwracanie ich, żeby zobaczyć, jak w nich wyglądamy, nic nie kosztuje. A jeżeli już odnajdziesz swój styl i chcesz trochę ubrań kupić, to pamiętaj, że swoje stare możesz sprzedać na Vinted i za to kupisz rzeczy, które wiesz, że teraz mogą Cię interesować. Simple as that, rozkmin sobie przykładowo, jak chciałbyś chodzić na wakacje, teraz mamy zimę i do wakacji kupisz sobie już naprawdę fajne rzeczy, jednocześnie sprzedając te, w których wcześniej chodziłeś, i na wakacje będziesz miał stylówę gituwa. Odnalezienie stylu jest o tyle ważne, wiem, że ciągle trochę ten temat, ale wtedy twoja pewność siebie też bardzo wzrasta, kiedy chodzisz w ubraniach, w których fajnie się czujesz. Druga rzecz, pamiętaj o szczegółach. Na pewno kiedyś usłyszałeś, że diabeł właśnie w nich tkwi. Ja tuż przed zaczęciem tego filmiku wyprasowałem sobie ten t-shirt, ponieważ nie chciałem, żeby był zmięty. I to są szczegóły, na które trzeba zwracać uwagę. Są takie małe rzeczy, o których można by było pomyśleć, że niewiele znaczą, ale są tak naprawdę mega ważne. Czyli przykładowo, żeby mieć wyprasowaną koszulkę, nic nie kosztuje. Żeby mieć czyste buty, nic nie kosztuje. Żeby zawsze mieć pasek w spodniach, a także żeby mieć stary, wiesz, obcięte paznokcie, no to też jest ważna sprawa. Dodatkowo też sięgnięcie po pensetę i wyrwanie sobie takich zbędnych brwi, no to też jest spoko sprawa, polecam mój filmik o brwiach. Ten diabeł naprawdę tkwi w szczegółach. Wyobraź sobie super ubranego mężczyznę, ale ma przykładowo śpiochy w oku i ma do tego brudne buty i wiesz, to wszystko się wtedy psuje. Nawet jeżeli bardzo się starał, załóżmy chodził na siłkę, ma perfumy i tak dalej, patrzysz na niego i jest dosyć niechlujny i ma takie długie paznokcie, no stary, beznadziejnie to wygląda. Trzeba pamiętać o takich, mogłoby się wydawać, małych rzeczach. Trzecia rzecz, mogłoby się wydawać, że to jest mały szczegół, ale aktualnie mamy z tym większy <laughs> problem niż kiedykolwiek wcześniej. Chodzi o to, abyśmy chodzili wyprostowani, abyśmy się nie garbili. I ja wiem, jak jest, dużo podróżuję komunikacją miejską i wiem, jak niektórzy siedzą, tak wiesz, stary, zapatrzeni w telefon I oglądają tego TikToka i tak wiesz, tak jest głowa cały czas. No i stary, simple as that, chodzi o to, żebyśmy chodzili wyprostowani. Czyli stary, klatka piersiowa wypięta, łopatki ściągnięte do tyłu i chodzimy z taką wyprostowaną postawą. O wiele lepiej to wygląda niż jeżeli, wiesz, byśmy chodzili tak przykładowo i wiesz, z takim plecakiem i tak, wiesz, zamuleni trochę. I oprócz tego, że lepiej to wygląda, to jest to też zarazem lepsze dla naszego kręgosłupa, jest to ogólnie lepsza postawa ciała, do której powinniśmy dążyć. Czyli nie garbimy się, siedzimy prosto, a jeżeli podróżujemy komunikacją miejską lub ogólnie jeżeli jesteśmy na telefonie, to żebyśmy go w miarę, wiesz, przed sobą trzymali, a nie tak na dole, bo wtedy się garbimy. Czwarta rzecz, tutaj trochę naciągam zasady, ponieważ trzeba trochę wydać pieniędzy. Chodzi o to, abyśmy zadbali o naszą twarz. I w dbaniu o twarz ważne są, wiesz, te wszystkie kremy i tak dalej, ale podstawą jest mycie twarzy i nawilżanie jej. Już wtedy zauważysz spory progres. Dosłownie musisz wydać trzydzieści złotych na pierwsze kosmetyki. Jeżeli nigdy nic nie testowałeś, to takie zwykłe, najprostsze bardzo dobrze powinny się u Ciebie sprawdzić. Jeżeli jesteś młodą osobą, po prostu kup żel do mycia twarzy i krem nawilżający. Kumam to, że możesz nie mieć hajsu, ale zobaczysz ogromny progres w swojej twarzy. I tutaj znowu górę biorą szczegóły, ponieważ jeżeli tego nie wiesz, to jak nie myjesz swojej twarzy, to jest ona całkiem brudna. I jeżeli ktoś ci się przypatrzy z bliska, no to od razu zauważy, okej, dobra stary, ty na co dzień nie używasz żelu do mycia twarzy, nie używasz też kremu. To jest też taki szczegół, który łatwo można zauważyć. Lekko naciągnięte reguły, ale wiesz, jak mieszkasz z mamą lub z siostrą, to możesz tam pożyczyć od nich ten żel do mycia twarzy lub krem nawilżający, no i wtedy tak wiesz, po taniości to ogarniesz. Wiesz, co jest najważniejsze, ale tak bez kitu najważniejsze w dobrym wyglądzie i co jest kluczem do wszystkiego? Pewność siebie. I możesz czuć się niepewnie, ale ta pewność siebie jest gdzieś w tobie, jest do wyrobienia, są filmiki na ten temat. To, co mi mega pomogło, a ja mam pewność siebie wystrzeloną <laughs> mega wysoko, to jest kanał Charisma on Command. Jest to anglojęzyczny kanał na YouTube, który pomoże Ci w tym, aby zbudować swoją pewność siebie, abyś czuł się komfortowo w takich na co dzień niekomfortowych sytuacjach. Mega polecam Ci obejrzeć ich filmiki, ponieważ pewność siebie wydaje mi się, że w bardzo dużym stopniu determinuje to, jak atrakcyjni jesteśmy, jak atrakcyjni się czujemy, ponieważ możesz wyglądać świetnie, no ale jeżeli nie masz tej pewności siebie, no to raczej będzie średnio. I fajnie jest mieć pewność siebie na naprawdę dużym poziomie. Ten kanał Ci pomoże. Serdecznie polecam. Następna rzecz jest to dobra fizjologia. Możesz nie kojarzyć, ale jest coś takiego jak piramida potrzeb Maslowa i na samej podstawie jest to, aby prawidłowo dbać przykładowo o swój sen. Chodzi tutaj o to, że wiem, że wielu mężczyzn siedzi do późna na komputerze, do trzeciej, czwartej nad ranem i raczej to nie jest spoko, ponieważ wtedy kompletnie się nie wysypiamy. Ja wczoraj późno poszedłem spać, a dzisiaj rano wstałem i jestem mega niewyspany, jestem już po drugiej kawie, a jest dopiero dziesiąta, więc jest dosyć średnio. I w momencie, kiedy późno chodzimy spać, druga, trzecia, czwarta i jeszcze dodatkowo później w miarę wcześnie wstajemy, to nasz organizm nie ma wystarczająco czasu na sen, nie regeneruje się wystarczająco dobrze, a prawidłowy sen jest mega ważny w tym, jak funkcjonujemy. Ja jeszcze rozumiem, jeżeli przykładowo musisz się uczyć na studia lub jesteś w czymś pochłonięty, no ale jeżeli oglądasz filmiki lub jakieś seriale, no to raczej to nie jest jakieś specjalnie produktywne spędzanie czasu I fajnie jest iść wcześniej spać, przestawić trochę swój zegar biologiczny na te wcześniejsze godziny, ponieważ bardzo pozytywnie to wpłynie na nasz organizm. Skoro już mowa o takich podstawowych fizjologiach, no to z takich darmowych rzeczy, które możemy wprowadzić, to jest zawsze duże picie wody. I nie mówię tutaj o jakichś słodkich napojach, po prostu zwykła woda lub herbata. Pijesz wodę, twój organizm lepiej funkcjonuje, ty lepiej działasz, simple as that. Ok, następna zasada jest całkiem prosta, ale mi się bardzo podoba. Chodzi o to, że kiedy chodzimy w koszulach, takich zwykłych, casualowych, którą mam teraz na sobie, to zawsze chodzimy w nich rozpiętych, a także podwijamy rękawy do góry. To jest taki mocno letni vibik, ale moim zdaniem świetnie to wygląda, kiedy masz jakiekolwiek koszule, nawet takie bardziej eleganckie, fajnie jest podwinąć rękawy do góry. To jest takie, wiesz, casualowe brzmienie, moim zdaniem świetnie to wygląda i to jest moja rada dla Ciebie. Jeżeli mamy akcesoria, o których za chwilę będziemy rozmawiać, to to też tak fajnie wygląda, kiedy sobie rozpinasz. No moim zdaniem bardzo fajny vibik i warto jest iść w tę stronę, zwłaszcza na lato, jeżeli chodzisz w koszulach, podwijamy rękawy, rozpinamy koszulę, super to wygląda. No i stary, nic nie kosztuje. Następna rzecz modowa przyda Ci się nie tylko na lato, ale też na jesień. Chodzi o to, aby warstwować swoje ubrania. Warstwowanie ubrań oznacza to, że masz po prostu kilka warstw ubrań. Czyli masz koszulkę, na to możesz mieć założoną koszulę, a na to jeszcze przykładowo założysz płaszcz lub jakąś kurtkę. I wtedy też więcej dzieje się w naszym ficie. Ciekawie to wygląda. Przykładowo, jeżeli masz bluzę, to możesz ją fitować, warstwować też w taki sposób, że koszulka od dołu wystaje. I taką koszulę mogę założyć też przykładowo na bluzę i wtedy też jakoś będę miał to warstwowanie ubrań. Dokładnie w taki sam sposób działało warstwowanie przed chwilą, kiedy mówiłem Ci, żebyś podciągał rękawy, ponieważ ta koszula była na zwykłym t-shircie. I to jest też dobra praktyka na zimę, ponieważ będzie Ci zdecydowanie cieplej. Rzecz numer dziewięć i znów trochę naciągnę zasady, ale chodzi o akcesoria. I moja dłoń, gdyby nie było na niej zegarka lub jeżeli nie byłoby bransoletek, czułaby się tak dosyć nago, że tak powiem, nie wyglądałaby tak fajnie. Stary, wyobraź sobie, że nie miałbym tego naszyjnika. Wygląda to wtedy troszeczkę gorzej, przynajmniej moim zdaniem. Ja pamiętam, że ja swoje pierwsze akcesoria i naszyjniki zamawiałem na AliExpress i dosłownie za trzy złote kupiłem sobie bransoletkę z dostawą, za dziesięć złotych nieśmiertelnik, jakieś pierścienie po trzy złote i to wszystko jest z wliczoną dostawą. Więc jeżeli sięgniesz po akcesoria, kupisz je sobie na AliExpress, to dosłownie do pięciu duszek wykupisz sobie wszystko. I testowałem też różne akcesoria ze sklepów, które znajdziesz w galerii i przykładowo te z AliExpress są o wiele lepsze niż te z H and M. Minus jest taki, że faktycznie to zamówienie trochę długo idzie, ale jeżeli chcesz jakieś akcesoria na lato, no to stary, jak je teraz zamówisz, no to na pewno do lata dojdą. Płacisz pięć dych, a każdy twój outfit, który założysz, będzie lepiej wyglądał. I ostatnia rzecz na naszej liście, stary, poćwicz. Simple as that. Kiedy będziesz miał lepszą sylwetkę, będziesz też lepiej się czuł. Twoja pewność siebie będzie też na wyższym poziomie. Pamiętasz, rozmawialiśmy przed chwilą o pewności siebie, że jest mega ważna. Ubrania lepiej na tobie leżą, kiedy ściągniesz koszulkę, to też lepiej wyglądasz. Dodatkowo produkuje się testosteron, a także endorfiny podczas ćwiczeń, więc są same plusy. Masz do wyboru dwie opcje, albo być smutny, bo musisz ćwiczyć pięć razy w tygodniu, albo możesz być smutny, bo nie masz wymarzonej sylwetki. Jedno jest pewne, z jakiegoś powodu będziesz na pewno smutny i wybierz z którego. Czy dlatego, że musisz ćwiczyć, czy dlatego, że nie masz wymarzonej sylwetki. Wybór należy do ciebie.
I to tyle, moi drodzy, przeszliśmy przez dziesięć rzeczy, dzięki którym Ty będziesz dobrze wyglądał. Jest to jeden z nielicznych filmików, kiedy kompletnie nic nie mówiłem o włosach, więc jak coś, jeżeli chcesz usłyszeć o włosach, to odsyłam Cię do innych filmików. A jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji. Jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało dołącz na Discorda, tam możesz zadać dowolne pytanie. Tymczasem w tym odcinku to tyle. Daj znać, czy dodałbyś jeszcze jakąś rzecz, która jest za darmo, a poprawi nasz wygląd. Widzimy się już w następnym odcinku. Na razie, cześć.